Dzień dobry, witam was wszystkich tropikańczyków spragnionych mojego wyglądu i widoku. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tropico 5. Moi drodzy, wracamy na Bao Bao. Poprosiłem was w opisie, żebyście napisali jakieś fajne wierszyki o Bao Bao, gdzie koduje się kakao i działo się niemało i generalnie się ciężko srało po kakao. Ale no nie było specjalnie odzewu, może teraz ktoś będzie chętny. Oczywiście zachęcam, bo naprawdę nie ukrywam, fajnie się czyta komentarze tego typu, kiedy są bekowe. Moi drodzy, wracamy do naszego zadania. Nasze zadanie jest o dziwo dosyć stosunkowo proste, nie? Nie, wydaje mi się, że w tym odcinku już zakończymy tę misję, no bo zobaczcie, naszym zadaniem jest ukończyć program atomowy w 53 miesiące. To jest dosyć dużo, to jest bardzo dużo, bym nawet powiedział, zważywszy na to, że badania, które prowadzimy, już są bardzo blisko programu atomowego. Same badania będą trwały może jeszcze z rok, a my mamy 4 lata ponad. No więc jesteśmy naprawdę do przodu. Nic tylko się z tego powodu cieszyć. A więc puszczamy już sobie grę i sprawdzamy, jakie problemy nasi mieszkańcy w chwili obecnej mają. A mają problemy z opieką zdrowotną, co mnie troszkę dziwi, ze bezdomnością. To mnie kuźwa nie dziwi, nie? Ja nie wiem, dlaczego mnie to nie dziwi. No ale dobra, jeżeli chodzi o przychodnie, to wydaje mi się, że jestem w stanie im jeszcze coś zapewnić. Ja bym nawet przychodnie... No właśnie nie wiem, jak z tą przychodnią. Dobra, damy jeszcze jedną. Nie wiem w sumie, czy to jest sensowne. Jakie tu mieliśmy zadania?
They're going US president again. Is it that bad?
A chyba dzwoniłem pod 1800 prezydent, nie?
Sir, I bring great news.
Dzieło członka pańskiej. Projekt zrodzony, lata ciężkiej pracy wreszcie się opłaciły. Tropikańczycy niecierpliwie czekają na przedstawienie projektu. Jest tylko jeden mały problem. Wciąż nie wiemy, co to tak naprawdę jest. Musimy szybko coś wymyślić. To tropikański sen. To nowoczesna sztuka. To uosobienie ducha. Dobra, niech będzie to uosobienie ducha, klerykałowie. Stosunki z nimi warto mieć dobre, bo oni dosyć ostro tutaj rządzą. Nie stać mnie na ten wydatek. W ogóle mnie na nic na chwilę obecną nie stać. Biedne frachtowce!
Presidente, it's a real...
No, niech opóźnia, niech opóźnia. Ja i tak mam czasu, mam aż nadto, więc... Mógłbym nawet jeszcze sobie tutaj coś trzasnąć, zbudować jakieś coś lepszego. O, 9000 od ZSRR. Byle utrzymać przyjazne stosunki z tymi dwoma cymbałami i będzie super. Rum. Eksportuję. Materiał? Nie. A produkuje w ogóle materiał?
Presidente, Tropicans await elections next year.
Wow! Czekają na wybory.
They wish to show their...
Dobrze, może być, może być. I bunt, bunt, słyszałem jakiś bunt.
The Politburo has proclaimed eternal friendship between the USSR and Tropico.
Co tu mamy? Biuro polityczne ogłosiło wieczną przyjaźń między ZSRR i Tropico. Złe wieści są takie, że pocałowało mnie co najmniej dwóch Rosjan.
The bad news is I got kissed by at least two.
Mua, mua. Ruscy to lubią się tak po publiczkach. Muszą sporo wypić, żeby zapomnieć o tym strasznym <laughs> doświadczeniu. No tak, w Rosji wypadałoby wypić na trzeźwo, wracać z Rosji? To tak, moi drodzy, jakby być w Częstochowie i nie przejść się na kolanach. Pięć pracownicy... No, świetnie tłumaczenie.
Niech będzie to. Nie wiem, czy oni są potrzebni.
We will prevent the revolution.
Zbuduj blok mieszkalny. Okej, nie ma sprawy, zbuduję. Blok mieszkalny. Chcielibyście w blok mieszkalny mieszkać? Ciekawe, czy ktokolwiek tu zamieszka. No proszę bardzo, ja zbuduję. Jak mi to kuźwa, ja mogę zbudować mnóstwo tych bloków mieszkalnych. Byle byście mieszkali, ale wy nie chcecie tu mieszkać. Kompletnie. Proszę bardzo, nawet szybką budowę zrobię. Tylko że tu nikt nie będzie mieszkał. Ja już tam gwarantuję. O, 1 na 10. Wow! No proszę państwa, tu ktoś chce... No ja muszę tego więcej zbudować. Dlaczego oni chcą w tym mieszkać? Ej, pierdziele, to ja tego więcej muszę natrzaskać. Dobra, jakie zadanie?
US want to stash some of their missiles here in Tropico.
Przetwórnie rakiet. 3 przetwórnie śmierci. Śmierci, <laughs> nie, nie śmierci. Śmierci to nie. Śmieci. Ale to było... Super, poprawki do konstytucji, ale na chwilę obecną mnie to nie interesuje. Program atomowy, 10 miesięcy i jesteśmy, moi drodzy, ustawieni, misja zakończona. Może to będzie krótszy odcinek, któż to wie. A czy tutaj... No pierdzielicie, że...
Good evening.
No gnoje od razu 10 tam poszło mieszkać. Ja pierdzielę, buduję tego więcej. No ale jak to budowałem? No kutasiarze jedne. Muszę tego więcej nabudować. <laughs> No jak chcą w tym mieszkać, to ja będę to budował, byle chcieli w tym mieszkać. Jeżeli będą mieszkać, nie ma sprawy.
Presidente, if you receive this automated message, then the worst has happened. American liberty is at risk.
Możesz być pewny, że nie poddam się bez walki. Dobra, troszkę się tego boję, jednak 1800 prezydent był nam na rękę. Ten numer, mam nadzieję, że nie zostanie zlikwidowany. Bank. Wiem, mówiliście, że przez dekrety mogę sobie limit wznieść, no ale na chwilę obecną nie mogę. <laughs> Ale rozumiem, że można takie coś. No na chwilę obecną nie. Tu ktoś mieszka? Patrzcie, mieszkają, powolutku mieszkają. Jestem ciekaw, czy tu zaczną mieszkać. Jak teraz to zbuduję. Mieszkają, no to mnie jestem zaskoczony wręcz. Czy tam ktoś chce mieszkać? Dobra, ile ten program atomowy? 7 miesięcy i po misji, moi drodzy. Prościutto, prościutto. Franczyzja, sos, kiełbasa i tam tak. Ser i szynka.
Ulepszmy w końcu te kopalnie, które po prostu wyglądają żałośnie. Ej, wróć! Ej, Mortadelo! Ej, przecież ja nie zrobię żadnego tutaj programu atomowego, jak nie będę miał atomu. To będzie dopiero jaja. A czy ja nie mam tu drogi połączonej? O co chodzi? Przecież jest droga połączona, tu jest połączenie, tu jest połączenie. Mam 16 tysięcy na minusie. Mam mnóstwo.
We have an opportunity to influence the outcome of
Wygramy uczciwie, spokojnie. 60%, no tam czasami są takie zawahania, że masz tam 51, a się okazuje, że masz tylko 50, ale tak z reguły to aż
the election results are in.
takiej opcji nie ma, żeby przegrać.
Let me be the
Good news, Presidente.
Widzicie, 58.
I defeated the U.S. generals.
Super. Pokonał generałów, cieszymy się z tego. Jednak tamten to koleś jest całkiem przyjemny. O i proszę. Teraz mamy połączenie. Jest czy nie? No jest połączenie, nie pierdziel. No, kolego. Kolego, jest połączenie. Ale kłamią. Ech, dobra. Czego nam brakuje? W sumie to niczego nam nie brakuje. Mamy wszystko. O, mieszkają tu? I patrz, od razu 10 na 10. Ja tego buduję więcej. A 10 na 10 a 93 bezdomnych. To pewnie wyszli stąd i poszli tam mieszkać. Nie, no tak się chyba nie stało, ale... Dosyć zaskakujące to jest, że ilość bezdomnych nie zmalała. Pomimo tego, że 20 rodzin powinno zacząć mieszkać w blokach mieszkalnych.
Presidente, I encountered a hostile act.
Program atomowy. No to co? No to mamy program atomowy, nie? To co? Program lotów kosmicznych? Niech będzie. To jako dekret jest program atomowy, czy co?
Sir, the USS Battleship Secret.
No mam. No i co? To jeszcze nie koniec? Ej, a może ja muszę coś zbudować? Ej, to może nie jest tak łatwo. Jest program atomowy. Oj, to chyba trzeba zbudować najpierw. To trzeba mieć pieniądze najpierw. O matko, to teraz trzeba mieć dużo pieniędzy. 30 tysięcy muszę. No, to faktycznie może mnie opóźnić. Dobra, to teraz nie wydajemy, teraz oszczędzamy. Teraz czekamy tylko, aż te frachtowce wyeksportują odpowiednią ilość kwot, odpowiednią ilość wszystkiego. Stal bym mógł w sumie eksportować, bo ta stal jest po pierwsze droga, a po drugie ja jej pewnie trochę mam. Tak więc moglibyśmy przestać trochę tutaj i dodać stali. O. To wiem, że te stosunki już teraz są takie... A nie, są ciepłe w obu stronach. Jejku, nie mam pieniędza! O, dobra, trochę poszło pieniędza. Ale mam strasznie mało pieniędzy. Może dekret zwiększy dług mój publiczny. Dług publiczny.
Aha! Czyli mogę zwiększyć dług?
Fiesta time, Tropico! Come over to the Jolly Roger and celebrate the bright future ahead of us as a nation.
I co? I mogę teraz... Jezus, jeszcze mnie nie stać.
Tonight, the future is paying the tab.
Teraz mnie stać? Jest, stać mnie! Budujemy program atomowy. Yeah! Teraz mega priorytet, to jest najważniejsze. Nie wiem, czy w dobrym miejscu to buduję. No ale to jest istotne, żeby to jak najszybciej <laughs> zbudować, bo fakt faktem. No tylko teraz znowu się zadłużyłem jak skurczysyn, nie? Dobra, to odkupię parę obligacji, żeby nie było, że znowu będziemy mega zadłużeni. Też trzeba na tym balansować, trzeba tymi pieniędzmi. To też nie jest takie hop, siu, pieniądze, niby tutaj są pieniądze na wysokim poziomie, mamy tych pieniędzy dosyć dużo, ale no, wygląda nadal to całkiem nieciekawie, tym bardziej teraz, kiedy mamy minus 8000 znowu. Dobra, niech to zbudują. Jak to zbudują, to <clears throat> wydaje mi się, nie powinno być problemu, bo chyba tu chodziło właśnie o zbudowanie programu atomowego, a nie o opracowanie jako takie, więc po prostu to zbudujemy i będzie już po... Jezus, poza siecią energetyczną, z tym też będą pewnie jakieś problemy. To dosyć daleko. O, jeszcze jeden by się przydał, no już mnie nie stać. Pewnie to też będzie istotne, żeby to było w sieci energetycznej. Jestem ciekaw, ile jeszcze będzie tego. Bo teraz jesteśmy... Już jest współczesność.
We have discovered a novel technique for scanning the brain.
Okej, program lotów kosmicznych. Wow, jeszcze trochę tutaj tego wszystkiego jest. No, moja wyspa nie wygląda najlepiej. Wątpię, żeby przetrzymała następne misje. Mamy ogromne długi. No to wywalimy, tak? No nie będziemy tego trzymać. Nie będzie istotny szybki rozwój, to po prostu to powywalamy. I będziemy mieli więcej pieniędzy, bo to dosyć jest drogie. Ej, dalej. Budowajcie to. No budowajcie to, no. W trakcie budowy 43%. Czemu tak mało? Jeździcie, jeździcie i nie budujecie, wy oszuści. Ojej, i bunty. Gdzie te bunty? Tu bunty.
A commoner knocked at my door yesterday.
Ciekawe jakim cudem. Mnie na nic nie stać, kolego. Ja chcę tylko to zbudować. Dalej, no budujcie to, ludzie. No jeździ tu ktoś, buduje tu ktoś. Co wy robicie? W korkach stoicie, tu świateł nie ma przecież. No koledzy, no. No jak tak? A tutaj nawet ich nie odprowadza już. Albo nie ma towarów. Pewnie nie ma towarów. Tu, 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 A tu nikt nie chce pracować. To jest w ogóle masakra. Jak można mi tak zrobić w kupę? Jak to długo budować można? Jestem ciekaw, co trzeba zrobić, żeby te cymbały tutaj chciały pracować. No wystarczy, że zrobię tak. <laughs> Nie zdążyłem kliknąć nawet. Bardzo, już chcą pracować. Oczywiście, że chcą, ale nie ma towarów teraz, tak? Towary powinny być, bo produkowany tytoń jest. No dobrze, niech se pracują. String, string! Zakończono umowę. Lekarstwa i stal. Dajcie do rumu. Do rumu. Nie wiem, czy ropę ja jakoś produkuję w ogóle, czy nie? Coś tam chyba produkuję. A tu prądu nie ma, no tak. Jeszcze nie sięga. O, sięgnęło. Prąd jest. Jest i ruszyła maszyna. Pojechali. Tu, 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 tu. Blok mieszkalny. O dziwo, oni w tym chcą mieszkać. A tu jak długo się jeszcze będzie budować? 73%! No panie i panowie, ja liczyłem, że tę misję skończę już w tym odcinku, no.
Presidente!
Lotniskowiec. Nie wiem na co mi to, ale na pewno ważna rzecz. I dalej już nie możemy nic opracować, to wydaje mi się, że tutaj wręcz możemy to wyburzyć. Nie potrzeba nam tyle tego. Dwa obserwatoria to są... Pff, to nawet wypierdalać mi z tym dziadostwem. Nie chcemy tyle tego. Po co nam to? Nie warto. Jeszcze ludzie przybywajcie. Nie przybywajcie. 130 bezdomnych. Musiał 13 takich budynków natrzaskać, to może by wreszcie ktoś chciał w tym mieszkać. No dalej, ja budować, budować, to nie będzie problemu z najazdem. Ej, dopiero tyle tej ropy wyeksportowałem. Ale bieda. <laughs> Zwiększ zadowolenie płynące z tego. <laughs> -1. <laughs> Mistrz! Sztyx mistrz. Przecież nie mogę nic opracować. A nie, mogę jeszcze to. Ej, nie zauważyłem. To jest tak... Tak dosyć nietentegowane. No ale dobra, nie zauważyłem tego, zaraz to opracuję. Program atomowy 93%, zaraz będzie setka. I nikt już nas nie najedzie. Będziemy mogli wszystkim tfu, pluć w twarz. Nawet Stalinowi.
You did it, Presidente!
Okej.
Tropico and the world are grateful for your leadership, having prevented a war and all that. Plus, we now have a great big shiny nuclear missile!
Świetnie, penultimo. I misja ukończona sukcesem. Tak więc, moi drodzy, dzień zero. Wyeksportuj uran i rozwiązuj pojawiające się problemy. Możemy zagrać na Cayo de Fortuna albo na Bao Bao. Ja bym zagrał na Bao Bao, ponieważ tam już mamy ustawione ten program atomowy.
No więc bym tam zagrał chyba, chociaż nie wiem sam. No nic, zobaczymy. Moi drodzy, ja wam póki co bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście sobie zapiszemy, nie będziemy już robić dłuższego odcinka, ponieważ cały czas jest... Już jest północ, ponad północ, <laughs> więc dzisiaj już sobie zakończymy rozgrywkę. No ale oczywiście zapraszam was na kolejne odcinki, no i piszcie, komentujcie wierszyki z Bao Bao, a oczywiście najlepsze zostaną odczytane. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!